Jesteś, nie wie nikt, bo tego nie wiesz nawet sama ty. Tak o kobietach pisał poeta Jonasz Kofta. I wiele w tym prawdy, ale jednak Sebastian Skalski poprzez swoje fotografie, które możemy podziwiać w albumie Apetyt na kobiety, udowadnia, że jest w stanie poznać te kobiece tajemnice. Czym jest prawdziwa kobiecość? O tym przekonamy się już teraz. Zapraszam.
Podczas jubileuszu albumu Apetyt na kobiety, w którym znalazło się sto wyjątkowych kobiet dwudziestego pierwszego wieku, nie mogło zabraknąć mus fotografa i oczywiście ich wyjątkowych zdjęć.
Mi się podoba bardzo. Ja myślę, że to jest, e, jestem pokazana od innej strony niż e, zazwyczaj.
Sebastian uważa, że to, gdzie wyglądam jak Greta Garbo, jest jego ulubionym. Natomiast mnie chyba bardziej odpowiada to drugie, gdzie jestem taka dynamiczna.
Jak się pani czuje, będąc jedną z najbardziej fantastycznych kobiet dwudziestego pierwszego wieku?
No ja jestem chyba bardziej w dwudziestym jednak.
Które z tych kobiet, które fotografowałeś i których zdjęcia możemy oglądać w albumie, zrobiły na tobie największe wrażenie? Które były najbardziej elektryzujące?
Wszystkie. Gdyby nie były, to nie byłyby w tym albumie.
Jesteś bardzo pięknie nazywany Almodovarem fotografii. Jak myślisz, z czego wynika to porównanie?
To porównanie jest bardzo proste, ponieważ ja fotografuję niezwykle kobiety, a Almodóvar niezwykle je reżyseruje.
On potrafi w kobiecie znaleźć charakter. Nie pokazuje tylko ładnej buzi.
Jest otwarty na eksperymenty, a on wręcz zachęca do tego.
Jak się uprze, to nie ma mowy. Znaczy on by sfotografował po prostu papieża w majtkach.
Sebastian stara się uchylać rąbka tajemnicy. Jakie jesteśmy my kobiety. Myślisz, że mu się to udaje?
No zdecydowanie. On ma bardzo dużo kobiety w sobie, więc bardzo, bardzo łatwo dociera.
Czuję, czuję te, te, tą kobiecą wrażliwość.
tak, bardzo łatwo dociera Do każdej kobiety indywidualnie.
Co możemy powiedzieć o kobietach, patrząc tylko na ich zdjęcia?
Że są zmienne, że są bardzo kokietujące i muszę przyznać z radością, że są bardzo dominujące.
I oczywiście kobiece.
Istota kobiecości, wdzięk, inteligencja, poczucie humoru, dystans do siebie.
My kobiety, które jesteśmy zapracowane w codziennym życiu i w biegu, czasem tracimy tę naszą subtelną stronę kobiecości, ale jesteśmy silne i myślę, że to jest nasza wielka siła kobieca.
Fotograf jest jak lekarz, bo dociera do najgłębszych tajemnic.
Kobieta im większą tajemnicą jest, tym bardziej jest fascynująca.
I tym większy na nią apetyt.